Najgorszy bilans bramkowy w historii klubowych mistrzostw świata. Tak, S E L Benfica pokonuje sześć do zera Auckland City, przez co Auckland oficjalnie ma już bilans zero do szesnastu. Tak, nigdy w historii tak wy-, wysokiego, e, tak wysokiej straty nie było. Plus dodatkowo ten mecz został jeszcze przerwany z powodu warunków atmosferycznych i po raz pierwszy w historii klubowych mistrzostw świata tych w dwa tysiące dwudziestym piątym roku mecze się na siebie nałożyły, tak, Flamengo, Chelsea, S E L Benfica, Auckland City, ale przechodząc bardziej do tego meczu, no to Di Maria z dubletem i to dubletem z rzutów karnych, tak, w czterdzieści pięć plus osiem plus dziewięć i dziewięćdziesiąt plus osiem, więc tak się złożyło śmiesznie. Renato Sanches strzela gola pierwszego w tym sezonie, tak de facto po sezonie, gdzie spędził on kontuzjowany, więc naprawdę wielkie gratulacje dla niego oraz Barreiro z dubletem również. A w Auckland City zobaczyliśmy innego bramkarza, e, nie tego, który bronił w meczu z Bayernem, i był to Garrow. Tak. A przechodząc do drugiego meczu, Flamengo pokonuje trzy do jednego Chelsea. Jest to drugi mecz w tym turnieju, kiedy europejskie drużyny tracą punkty na rzecz, e, południowoamerykańskich. Pierwsze Cze-, e, P S G przegrało jeden do zera z Botafogo, teraz Flamengo trzy do jednego aż pokonuje Chelsea, pomimo że Chelsea wygrywało. Danilo, ten, tak, ten Danilo, który grał w Manchesterze City oraz Realu Madryt, strzela pięknego gola oraz Chelsea, no to czerwona kartka za nadepnięcie na stopę, e, Nicolasa Jacksona. Tak, Nicolas Jackson nadepnął, przez co otrzymał czerwoną kartkę. Los Angeles F C przegrywa zero do jednego z Esperance Tunis. E, Bouanga, e, niestety nie strzela swojego karnego, obroń, broni go Bensaida nogami. No i Belaili strzela gola, tak, oraz Bayern Monachium pokonuje dwa do jednego Boca Juniors, Kane z karnego na jeden do zera oraz piękna wkrętka, niestety nieuznany gol z powodu mm, faulu Olise oraz gol później jego w osiemdziesiątej czwartej minucie oraz piękny gol Miguela Merentiela z pięknego rajdu na jeden na dwa, więc naprawdę gratulacje dla niego. Bardzo interesujące mecze były w dzi- dzisiaj. Zobaczymy, może Borussia Dortmund bardziej się popisze niż podczas pierwszego meczu z Fluminense, z Mamelodi, e, gra, więc może będzie im trochę prościej. A co wy sądzicie o tym turnieju i o tych meczach? Czy to była dobra inicjatywa ze strony FIFA, czy jednak lepiej by było, gdyby tego turnieju nie było i byłby on w starszej wersji?